Witam wszystkich. Słuchajcie, dużo się dzieje, wiele się dzieje. U mnie w kuchni aktualnie, nawet się nie zdążyłem przebrać. Robię właśnie smalec deluxe. Opracowuję następną recepturę ciekawą. Mam nadzieję, że smaczną. Znowu we Wrocławiu Chelsea, Betisa mecz mają, ale nie o tym. Słuchajcie, ziemniaki, tak jest. Ziemniaki, pyry, grule czy kartofle. Najważniejsze, nie używamy airfryera, nie używamy frytkownicy. Tak jest, dzisiaj lecimy po prostu, lecimy jak najtańszym kosztem, czyli to, co mamy w domu najczęściej. Patelnia, im większa, tym lepsza. Taka blaszka też im większa i grubsza, tym lepsza. Oraz słuchajcie, garnek z takim koszem, gdzie można za grosze nieraz kupić w jakimś sklepie, też się będzie rewelacyjnie sprawdzał. Ok, nie będę tutaj szeleścił, nie będę nic. Najważniejsze, możecie ten przepis modyfikować w taki sposób, że frytki możecie robić na patelni w troszeczkę inaczej lub ewentualnie na tej blaszce lub inaczej. Talarki możecie na głębokim oleju lub też na blaszce. To jest wszystko zależne od Was. Najważniejsze. Dziękuję Wam za subskrypcję, dziękuję Wam za lajki, dziękuję Wam za komentarze. Jest to dla mnie mega ważne, ponieważ dzięki temu mój kanał się rozwija. Słuchajcie, nie przedłużając, zachęcam do lajkowania, do komentarzy. Komentujcie, piszcie, super będzie. No a ja lecę do kuchni. Na razie trzymajcie się, zdrówka Wam życzę i smacznego. Cześć!
No i dzisiejszy główny bohater, czyli pyry, ziemniaki, kartofle czy gule. Tak jest, tak różnie się mówi w różnych regionach. Tu mamy przyprawy, czyli takie właśnie przyprawy do ziemniaków. Ja kupiłem amerykańskie, bardzo fajne zioła i troszeczkę dosłownie soli. Dłuższa wersja, czyli pokazuje, że ziemniaki najlepiej tutaj obrać. Oczywiście nieraz fajne się kupi takie, no to w tym momencie tych ziemniaków nie trzeba. Jak dzielimy na łódeczki? Mniejsze ziemniaki na 4 części, czyli połówkę i ją dzielimy ponownie na połówkę. Przy troszeczkę, słuchajcie, większych ziemniakach dzielimy na 6 części, czyli pół ziemniaka na 3 części i mamy eleganckie łódeczki. Każdy ziemniaczek tak kroimy, jest tego trochę, przygotowujemy i zalewamy wodą, płuczemy, tak jest. Po pierwszym płukaniu ja zalecam tutaj właśnie wylać tą wodę, żeby jak najmniej skrobi było. No i teraz dochodzimy do ciekawostki. Dolewamy octu lub ewentualnie, słuchajcie, spróbujcie wersję z cukrem. Mi jednak nie podeszła, bardziej z octem. Na około kilogram ziemniaków jedna łyżka całkowicie starczy, tym bardziej, że będziemy gotować. Jak widzieliście, soli teraz nie dodajemy. Sól dopiero dodamy mniej więcej jak zacznie ta woda być ciepła. A i pamiętajcie, to jest ta woda z octem i tylko i wyłącznie te ziemniaki właśnie leżały przez 10, około 20 minut.
Zaczynają gotować się. Super. I tylko minutę, maksymalnie dwie gotujemy. Naprawdę, uwierzcie mi, nie ma potrzeby, żeby dłużej gotować te ziemniaki. Odcedzamy i w tym momencie to jest taka wersja, gdzie najmniej tłuszczu mamy, czyli mniej więcej lejemy na około kilogram, 3 łyżki, tak maksymalnie 4, ale to już maksymalnie. Wrzucamy te lekko podgotowane ziemniaczki i w tym momencie obtaczamy je dokładnie z każdej strony w oleju. Solimy troszeczkę, dodajemy zioła prowansalskie dla aromatu i w tym momencie przyprawę do ziemniaków, w moim wypadku amerykańska była tutaj. Naprawdę fajne odkrycie, w zeszłym roku już próbowałem, super to wychodzi. Mamy przygotowane, w międzyczasie już ogarniamy i nagrzewamy sobie piekarnik. I tutaj opcjonalnie zioła tymianek dorzuciłem, on nie musi być, fajny aromat dodaje. Nagrzany piekarnik przynajmniej na te 160-170 stopni z termoobiegiem. Pamiętajcie, z termoobiegiem musi być piekarnik, wtedy bardzo fajnie, równomiernie opiecze. Kilka razy podrzucać musimy, kilka razy musimy zamieszać te ziemniaki, żeby one dochodziły. I jak już są rumiane, skórki takie fajne, chrupiące, a w środku mięciutkie, mamy gotowe i serwujemy. Z czym serwujecie, to już wszystko zależy od Was. Tu serwuję oczywiście z poznańskim gzikiem. Tak, tak, niedługo będzie też przepis na gzika. Polecam. Jak to apetycznie wygląda, jak to smakuje, no po prostu rewelacja. Przepis pierwszy, delikatniejszy, drugi troszeczkę bardziej już mocny, czyli talarki. Tak jest, mamy ziemniaki już obrane, kroimy mniej więcej na takie plastry około 5 mm, czyli pół centymetra i wrzucamy wszystko do wody. Tych ziemniaków było troszeczkę mniej, także w tym momencie też tutaj octu, tak jak ja napisałem, że mniej więcej na kilogram powinno być dwie łyżki, w poprzednim przepisie, jako że się gotowało, wystarczyła jedna łyżka. Moczymy, płuczemy i wlewamy znowu ponownie do właśnie czystą taką fajną wodę. Dolewamy ocet lub cukier. Po tym czasie, mniej więcej około 10-20 minutach najlepiej, odcedzamy i ziemniaki muszą być suche najlepiej. Zobaczcie, olej się nagrzał, nawet ziemniak nie moczy się całkowicie, ale im więcej ziemniaków wrzucamy, tym tego oleju troszeczkę, wiadomo, przybywa. No, I one się smażą z dwóch stron, ale ja i tak polecam właśnie je obracać co jakiś czas. To jest wersja, gdzie troszeczkę więcej tego tłuszczu na patelni, czyli druga propozycja, nie w piekarniku, ale za to zobaczcie, co ja teraz robię. Przekładam to na blaszkę, tam na blaszce jest właśnie papier do pieczenia oraz kratka, na której będą wszystkie właśnie talarki, można powiedzieć, dochodzić. One nie mogą być spieczone, one muszą być dosłownie lekko, lekko takie słomkowe. Nie mogą właśnie być bardzo ciemne. Zobaczcie, mniej więcej tak to wygląda. I teraz ponownie znowu to ląduje do rozgrzanego piekarnika około mniej więcej 6-8 minut, tak mniej więcej. Zobaczycie. Bez przypraw, bez niczego. Tutaj tylko i wyłącznie solimy. I do następnego dania, jakie już znacie, czyli ze szparagami i z jajeczkiem. Rewelacyjnie to się prezentuje, super smakuje. Druga propozycja. No i przechodzimy do trzeciej, czyli do frytek klasycznych, pocięte właśnie na takie zapałeczki grubsze. Znowu to samo. Płuczemy w wodzie pierwszy raz. Tu jest mniej więcej około kilograma ziemniaków i wlewamy, słuchajcie, 2 łyżki octu lub dorzucacie 2 łyżki tutaj cukru i mniej więcej znowu te 10-20 minut czekamy minimum, żeby to fajnie się właśnie przepłukała i ta skrobia wypłukała się. Czekamy, żeby troszeczkę odsączyć. Nie macie czasu, zróbcie tak jak ja, czyli troszeczkę papieru, ręcznik właśnie taki kuchenny, papierowy. Wrzucamy całe fryteczki, całe ziemniaki mamy, jakie mamy już przygotowane. W międzyczasie nagrzewamy olej i właśnie, i to jest trzecia wersja w garku. Te garki są niedrogie, nie potrzebujecie frytkownicy, nie potrzebujecie praktycznie tutaj nic, nawet piekarnika nie odpalacie. Sprawdzam, jak zaczyna być temperatura około 170 stopni, dopiero wtedy wrzucam. A jak to rozpoznać? Jak ziemniaka wrzucicie, czy tam włożycie kawałek, to dosłownie po 3, mniej więcej 4 sekundach on zaczyna już właśnie się smażyć. I pojedynczo. Pojedynczo zobaczcie, jak temperatura się bardzo obniżyła do 120 stopni. Naprawdę. Bardzo, bardzo obniżają tutaj, jak widać, ziemniaki. Co jakiś czas potrzęsiemy tym siteczkiem w garku. Zweryfikujemy mniej więcej, czy to nie jest sklejone. Ale uwierzcie mi, po czymś takim, po takiej kąpieli w occie, one są, czy tam w cukrze, one są właśnie takie bardziej chrupiące, fajne te ziemniaczki. I ja bardzo często robię tak i jest super. Oczywiście ja polecam specjalne ziemniaki do frytek, czy ewentualnie do pieczenia. Takie używam zawsze. Nie pamiętam dokładnie nazwy, ale bardzo często można spotkać takie ziemniaki właśnie w sklepach. Gotowe.
Wyciągamy, przerzucamy, słuchajcie, tutaj na ręcznik papierowy, żeby odsączyć tłuszczu. No to jest najbardziej kaloryczna wersja, ale jakże klasyczna, bez frytkownicy, bez niczego, też można, jak widzicie, zrobić. Drugi papierek znowu wyrzucony, troszeczkę przyprawy zwykłe, klasyczne do frytek i koniec, mamy gotowe. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajkowanie, za komentarze i oczywiście zachęcam do eksperymentowania w kuchni. Trzymajcie się, na razie, cześć!